Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z maratonu z The Foresta. 500 łapek było, dziękuję, brawa dla was. No i cóż, zaczynamy kolejny. Ja oczywiście nagrywam jeden po drugim, bo inaczej bym nie mógł spełnić obietnicy i ich nie wyrzucać, kiedy będzie tylko 500 łapek. Walka wczorajsza z Cipkiem zaliczona. Ja po prostu to wiedziałem, ja to czułem, że tak będzie, że oni tak łatwo nie odpuszczą i po prostu poszli tylko i wyłącznie po jakieś wsparcie. No ale poradziliśmy sobie, więc spoko. Budujemy dalej naszą bazę, bo musimy mieć jakieś schronienie. Tak sobie pomyślałem, że również będzie potrzebne dość pilne zrobienie jakiegoś spania, żeby można było no, zapisać tę grę, żebym nie musiał się cofać. No niestety już coraz dalej muszę chodzić po drewno. To już mnie zaczyna trochę martwić, a tu budowa dopiero no, prawie że na początku. Więc mamy jeszcze dużo, dużo rzeczy do zrobienia. Zastanawiają mnie również te dziki. Nie wiem, dlaczego te dziki mnie atakują. Przecież ja jestem grzeczny, ja nic im nie robię, ale jeżeli zacznę mnie wkurzać, to po prostu je wybiję tutaj stąd i nie będziemy mieli zwierzątka. Dobra. To już powinno się zbudować. Teraz wam pokażę dalszą wizję na ten budynek. Teraz zaprojektujemy wejście i oczywiście bramę wejściową, tylko teraz ja nie jestem pewny, czy to się robi... Właśnie nie wiem, kurczę, czy tą bramę się robi z tego? O! Dzień dobry. Nie zauważył mnie czubek. Wydaje mi się, że tą bramę się jednak robi z tych tutaj, o właśnie, defensive wall. No, przetestuję to zaraz. Teraz tak, chcę to tutaj połączyć razem z tym i tutaj z tym. Tylko żeby to w miarę równo było, panie Marianie. Dobra. Kurde, to gówno tutaj śmierdzi. Wyjazd mi stąd. Muchy już się zaczęły ten. Spadło na dół? Spadło. Czy ja tutaj mogę zrobić? Tak, to jest to właśnie. O właśnie, i w ten sposób oto mamy piękną bramę, będziemy mieli tutaj. I będziemy mogli, znaczy będziemy bezpieczniejsi zdecydowanie. Dobra, no to budujemy. Co prawda widziałem u kogoś na odcinku, jak tę bramę zbudował, więc nie wiem, jak ona będzie działać. No, ale zaraz sobie wszystko przetestujemy. Nie wiem, czy dobrze by było też zbudować sobie sanek, bo już coraz dalej niestety trzeba chodzić po drewno. A dzięki sankom nie będziemy tracić czasu na łażenie w tej z powrotem po 2T.
Dwa drewienka. Tym bardziej, że to jest jeszcze tak, że tutaj spada, bo jest górka. Dobra. Pamiętajcie, że zasada na następny odcinek jest dokładnie taka sama jak w poprzednim materiale. O, tu nawet zaczynałem rąbać, ale chyba nie dokończyłem. Tak, bo tutaj przyszedł cipek akurat w tym momencie. <clears throat> Zasada jest dokładnie taka sama, czyli 500 łapek w górę i macie kolejny odcinek na kanale. Ciekawe, czy spadające właśnie te drzewo nadal rozwala bazę. Ja pamiętam na samym początku, jak grałem w The Foresta, ile razy mi się ta baza rozwaliła, nie? Jak ja się nawkurzałem. Nawet na niektórych materiałach jest tam nagrane, jak ta baza leci. Świnio, wyjazd mi stąd. One chyba tylko w nocy atakują. O, tu mamy jedno gotowe. Będzie to fajnie wyglądało. Idź mi stąd, już! Poszła. Do koryta. Okej. Mamy kolejne. Nie patrzyłem nawet, ile tam jest potrzebne, żeby to zbudować. Ile tu jest tego potrzeba? A nie pokazuje nawet. Ptak. Dobra, wiecie co? Zrobimy sanki, bo to nie ma co tak latać w tej z powrotem. To są 21. Sporo. 10 przy sobie miałem. No. Tutaj jest dużo. Faktycznie te świnie chyba tylko w nocy atakują, bo teraz zobaczcie, latają koło mnie, ale mi nic nie robią. Ale jak przyszedł cipek, to te świnie latały jak dzikie. Nie wiem, czy widzieliście. O, pewnie są dzikie świnie, tak? Dobra. <clears throat> No, kolejny przyjaciel. Dziwne, że oni mnie nie atakują. 18. O! Czy te świnie... Dobra, tu sobie rzucę liny. Psy.
No. To idziemy. To sobie postawimy i rąbiemy. <clears throat> Nie wiem też, po co zrobili to oznaczenie, to już dawniej, to już dość dawno było, że jest właśnie oznaczenie tych wózków. Uważam to za bezsensowne. Tylko po prostu zajmuje miejsce, chciałem powiedzieć, na mapie. Brzydko to wygląda, jak jest pełno takich tych. Dobra. Wypadł mi stąd te świnie, bo zaczynacie mnie denerwować. Teraz jak Cipek przyszedł, to wiedzą już, że nie mają co tutaj zadzierać ze mną. Więc mogą sobie przyjść z tym, jaką tam parówą. Też sobie poradzę. Ponoć pisaliście też w komentarzach, że jest nowa animacja, jak się zabije, jak kanibale ci zabiją dwa razy. To jest zupełnie inaczej to wygląda i ponoć nawet jest to śmieszne. Nie wiem, czy chciałbym to testować, ale chciałbym to zobaczyć, więc może, czemu nie? Dobra. Chyba już, to już jest full chyba na wózku. Tak, to już jest full. Dobra, jedziemy z tym. Dobrze, że dodali też możliwość właśnie dużo więcej dawania tych loksów na sanki, bo to przecież było bez sensu. O, patrz, nie pojedzie dalej Marian. Z głodu nie jedzie, ale jaja. Zjedz sobie batona, napij się. No, lepiej? A nie, ja <laughs> nie mógł jechać, bo tu był ten. Ale debil. Dobra. I ile potrzebne na to bramę? Okej. Jak to się otwiera, jak się zamyka? Co? A jak to zamknąć? A. Aha, czyli zrobiłem odwrotnie drzwi, jak powinienem, tak? I ich nie zamknę. Fuck. Tu mam. No nie mogę. Ja pierdzielę, no. To tylko Marian mógł coś takiego ogarnąć. Dobra, zostawmy te drzwi na razie. No nie no. Nie no, trzeba to rozwalić, no. Kurde, no. A ty świnio się tam nie patrz.
Materiały poszły się... No, poszły się. Dobra, to jeszcze raz. Defensive wall. Kurde, jest tak jasno, że ja nie widzę, co robię. O, tutaj jest. Okej. No i teraz pytanie, ja z tej strony robiłem, czy z tamtej strony? Z tej robiłem, więc muszę zrobić z tej tutaj strony. Tak. I tak. Teraz powinienem móc to zamknąć. Chyba. Zaraz się przekonamy. Lecimy po drewno. Okej. Fajna sprawa z tą bramą. Fajne jest też to, że cały czas coś nowego dodają. Szkoda tylko, że się nie zajmą optymalizacją tej gry. Jestem ciekawy, czy ona będzie tak zbagowana, jak wyjdzie już nie w wersji alfa, tylko będzie pełną wersją gry. Bo jak tak, to nikomu nie polecę kupowania tego, nie? Chyba że ktoś chce się denerwować, wkurzać, wkurwiać, to proszę bardzo, kup sobie The Foresta. Dawaj. Okej. Patrzcie, co się w ogóle dzieje, nie? Coś mi tak zlagowało, że rozumiecie, miałem 4 FPS-y. Krzysztof, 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 co się stało? Ano stało się. Stało się i to dużo. Moi drodzy, gra mi się skraszowała, nie wiem dlaczego. No i problem był taki, że nie zapisałem tego. No właśnie. To jest właśnie problem. Sytuacja taka tragiczna, tak się wydarzyło się. Ale nic, spokojnie. Maraton trwa. Maraton trwa. Tak więc postanowiłem na szybko, znaczy nie tak szybko, ale postanowiłem zbudować w zupełnie nowym miejscu podstawy, to co już mieliśmy zrobione i oto, proszę bardzo, tadam! Tak, tutaj jest zbudowane. Zbudowane jest to na jeziorku. Bardzo fajne miejsce. <laughs> Najlepsze jest to, nie wiem czy tam widzicie w oddali, próbowałem i zepsułem i się trochę wkurzyłem. Łóżko stoi, więc zapisałem sobie grę, więc nic się nam nie stanie i będziemy teraz budować bazę na jeziorze. Myślę, że tak będzie zdecydowanie lepiej. Fajniejsza miejscówka.
No i budujemy dalej, tak? Kontynuujemy odcinek, chociaż z małą przerwą i w nowym, że tak powiem, nowej odsłonie. Niestety mamy tutaj trochę problem, żeby to drewno odwozić. Ja je wożę i się męczę, bo tutaj nie ma drzew. Najbliższe drzewa są właśnie tutaj, gdzie teraz idziemy, a przed nami są kanibale. Nie wiem, czy je widać ich, czy nie widać. Mam nadzieję, że nie jesteście źli o to, ale no nic nie mogłem z tym zrobić. Nic. Zapal Marian chociaż lampkę, dobra. Budujemy. Jeszcze zostało nam trochę czasu, więc... Znaczy, budujemy. W sumie nie zaprojektowałem dalszego wyglądu, ale zaraz to zrobimy wspólnie. Nie wiem, tak mi zlagowało grę, że wpadł mi dosłownie 1 FPS. No i koniec, i się gra zawiesiła. To jest po prostu... To jest to, co jest najpiękniejsze w The Forestie. Jej piękna optymalizacja. No ale nic. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mamy troszeczkę teraz chyba lepszą miejscówkę i zdecydowanie większa będzie ta baza niż w planach była tamta. Zapakuję cały wózek i wtedy wrócimy tam, wrócimy na miejsce budowy. Jest noc niestety, nic na to nie poradzę. Zaraz będzie dzień pewnie. Chwilę musimy poczekać. W ogóle jak się męczyłem, żeby zebrać na te łóżko skóry z królika. Masakra jakaś po prostu. No leć. Ja pierdzielę. Naprawdę. Mogę jeszcze tutaj coś położyć? Nie, to chyba full. A mogę. To może mogę jeszcze? A mogę, mogę. Dobra, jedziemy z tematem. Już nam pomału wstaje dzień. No będzie ciężko tutaj budować, bo trzeba kawał drogi jeździć z tymi loksami. Nie wiem, wcześniej z tamtej strony jeździłem, a już trochę tam wycięłem. Tutaj trzeba manewrować między tymi drzewami, między tymi kamieniami. Dobra. Teraz tak, tutaj by przydały się jakieś schody, żeby można było tutaj lepiej wchodzić, a nie wskakiwać. Więc może zacznijmy od tego, że zrobimy tu jakieś schódki. I nawet chyba wiem jakie. To będą schody, które nikt już nie wykorzystuje, a ja je wykorzystam. Nie custom. Tylko takie były, chyba że je wycofali w ogóle. O, są. O, właśnie takie. Obrócimy sobie to.
No nie na... O właśnie. Dobra, schody mamy zbudowane. Niestety troszeczkę to tak kiepsko wyszło, muszę wam powiedzieć. Bo z tej strony będzie trzeba skakać, a z tej strony no to jakoś się tam da przejść. Pomyślimy może potem nad tym, jak to tutaj lepiej by ogarnąć. O właśnie, wpadł Marian. Źle są zbudowane te schody. Bardzo źle. Ale poradzimy na to. Dobra, budujemy teraz część, że tak powiem, oficjalną, czyli naszą Hawirę jakoś. I teraz... O kurde, patrzcie, tego nie wiedziałem, że tutaj coś takiego zrobili. A to? No proszę. Proszę, proszę, pokazali jak skraftować, jak kraftować. To jest coś nowego. O, to nawet nie wiedziałem, że kiedyś coś takiego znalazłem. Dobra, schowaj sobie ten notes, Marian, w dupę najlepiej. Okej. Projektujemy. Potrzebuję ścian. Potrzebuję ścian. To właśnie tych. Zacznijmy może od tego miejsca. Zaraz spadnę do wody. Teraz pytanie, czy to będzie prosto. Jak daleko jeszcze mogę przejść? Tutaj. Okej. Dobrze, żeby to było prosto, to ja po prostu zrobię to w tym miejscu. Tak. Teraz przejdziemy tutaj po linii prostej, chyba że spadnę. Zrobimy tak. Teraz tutaj, ale idzie krzywo. Krzywo jak cholera idzie. Wydaje mi się, że to będzie prosto. I tu. Ok. Tu musimy zrobić wejście. Tak, drzwi. Zrobiłem drzwi? Tak, zrobiłem drzwi. Dobrze. No <clears throat> i co? No i trzeba to zbudować teraz, tak? Tak. Trochę tego drewna będziemy tutaj potrzebowali. Nawet bym powiedział, że bardzo trochę, dużo trochę. Szkoda, że nie mogę wjechać tutaj do góry. Ale jakoś sobie poradzimy. W końcu chyba 300 czy 400 godzin w The Foresta robi swoje. Można mieć praktykę. Lepiej się na tym kamieniu wchodzi niż przez te drzwi pieprzone. Znaczy schody, które zrobiłem.
No dawaj, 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 Marian. Dawaj, dawaj. Dobra, mamy już drzwi do naszego domku, świetnie. Brakuje tylko jeszcze ścian. Myślę, że to jest też bardzo dobre miejsce, jeżeli chodzi o kanibali, bo oni tutaj po prostu nie będą wchodzić. Przynajmniej ja nie widziałem tutaj chodzących. Tutaj możemy sobie zrobić okno w sumie. O. Postaram się do następnego odcinka troszeczkę pozbierać sobie drewna, żeby tak nie latać, nie chodzić. Tutaj też zrobimy okno. Okno poproszę, dobra. Chciałem powiedzieć, że zrobimy podwójne drzwi, <laughs> ale to nie ta gra. No cóż, jak się dużo gra w jakąś grę, to tak potem zostaje komuś. Dobra, jedziemy dalej. Masakra z tym manewrowaniem tutaj jest. Jeszcze jak są puste sanki, to jakoś się jedzie, nie? Ale jak są pełne, to nic nie widać z przodu i trzeba manewrować. Żółwiu, o, jeden, drugi żółw, żółwi, żółw. Przyda się na pewno. A za chwilę do Marian, to możesz zgasić sobie tak. Będę też chciał na pewno pójść do jaskiń, zobaczyć, co tam nowego. Mówiłem już na ostatnim odcinku, bo na pewno coś porobili. Widziałem parę nowych lokalizacji, więc to jest też coś nowego. Więc na pewno i w jaskiniach będą nowe rzeczy. Pewnie zmienili też lokalizację siekierki, katany i tak dalej. Chyba że zostały w tych samych miejscach. Sprawdzimy to po prostu. Dobra, dawaj drzewo. Burza. Lizard. No widzicie, tych drzew to już coraz mniej jest. Pod względem dostępności surowców to jesteśmy kiepsko usytuowani, strasznie. Ale jak to zbudujemy, to naprawdę będzie bardzo fajnie wyglądało. Być może połączę to potem jakimś mostem z tym, co tam źle zbudowałem po drugiej stronie tej rzeki. A być może pójdę w drugą stronę, czyli w morze. Zbudujemy jakąś taką większą, po prostu fajniejszą bazę. Ile jeszcze mogę? Jeszcze chyba jeden tylko. Tak. Nie wyobrażam sobie na przykład, gdyby tych sań teraz nie było i by trzeba było latać po każde drewno. Po dwa, aż dwa. Bo to by była jakaś masakra. O, kamień. Dobra, tu będzie ok, bo tutaj tak przez ten kamień wchodzę, szybciej jest mi.
Tutaj w sumie nie jest tak daleko do naszej starej bazy, więc jakby trzeba było coś tam kiedyś podejść po coś, to nie będzie problemu. O nie! Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć ten kolejny odcinek z maratonu z The Foresta. Jeżeli chcecie kolejny, przypominam zasady, 500 łapek w górę i macie od razu kolejny odcinek z serii The Forest. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, co robicie, za te wszystkie lajki, łapki, subskrypcje. No i oczywiście liczę na to, że nie zaprzestaniecie tylko na tym i będziecie dalej oglądać moje filmy i dalej je komentować oraz oceniać. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku serii The Forest. Na razie, cześć.